Cześć! Projekt podróżniczy, który aktualnie realizuję, jest nie tylko wyzwaniem kondycyjnym, ale również i finansowym. Może na początku jako ciekawostkę powiem, że wystartowałem z niewielkim minusem na koncie bankowym i wiedziałem, że do końca wędrówki nie będę miał żadnego stałego źródła dochodu, a wszystko, co uda mi się zgromadzić, będą to formy wsparcia finansowego zarówno ze strony osób, jakie spotkam po drodze, jak i was, widzów. Także stanowiło to dla mnie jedną wielką niewiadomą, niepewną przyszłość. Niemniej przez ten cały czas, co się oczywiście nie zmieni, założenie było takie, że każdy jeden grosz, jaki pojawi się na koncie bankowym lub który otrzymam w trasie, ewentualnie znajdę, będzie stanowił integralną część tego wydarzenia i zamknie się w tym wydarzeniu. Innymi słowy, nie mam zamiaru zachować dla siebie nawet złotówki. Kompletnie mnie to nie interesuje, nie robię tego dla pieniędzy, gdyż gdyby było inaczej, to już jestem na takim etapie podróży, że bez większych trudności znalazłbym niejednego sponsora, który być może dostrzegłby ogromny potencjał w tym, czym aktualnie się zajmuję. Niekoniecznie od razu próbując to przekuć w sukces finansowy. Czasami lepiej poczekać, dać czemuś rozkwitnąć i dopiero po zakończeniu pewnego procesu zacząć zbierać owoce. Dzięki Wam jestem w stanie opłacać rachunki za telefon oraz za mobilny internet, bez którego w zasadzie nic bym nie zrobił. Nie wiedziałbym, gdzie mam pójść, nie wiedziałbym, co miałbym zobaczyć, nie miałbym jak publikować materiałów w sieci. Nic. Że dzięki Wam udało mi się spłacić dług, jaki zaciągnąłem w banku, pierwszy i ostatni. Mogłem również mm, wymienić stary ekwipunek na nowy sprzęt. W czasie podróży zakupiłem na dobrą sprawę dwa nowe zegarki, z czego ten pierwszy się rozkraczył i nawet z niego nie skorzystałem. Trudno. Wymieniłem laptopa, niedawno wymieniłem myszkę komputerową. Regularnie wymieniam buty, co dziesięć tysięcy kilometrów.
I czy coś jeszcze z wydatków? Czasami w sytuacji podbramkowej, kryzysowej, kiedy już nie mam żadnego innego wyboru i padnę trupem, mówiąc wprost, z głodu, to decyduję się na zakup prowiantu. Ale tutaj postawię gwiazdkę i ten temat rozwinę po zakończeniu wędrówki, bo o ile z założenia nie miałem wydawać żadnych pieniędzy na prowiant, o tyle czasem się nie da. Po prostu się nie da. Bo albo wejdę i kupię tą bułkę, jakoś przetrwam kolejną godzinę, dwie i trzy, albo za chwilę będę szorował czołem po asfalcie, aż w końcu się położę, nie podniosę ze zmęczenia. Czy coś jeszcze z takich podstawowych rzeczy związanych z finansami? Może to. Nie jestem ubezpieczony, nie ma takiego ubezpieczenia, które mogłoby mnie zainteresować. Dlatego też to, co udało mi się do tej pory zaoszczędzić, yy, oby nie, ale gdyby doszło do jakiegoś wypadku, wydarzenia, w którym odniósłbym poważną kontuzję, to miałbym zaplecze finansowe, które przynajmniej być może w jakiejś części pokryłoby szybkie leczenie, być może jakiś zabieg chirurgiczny, koszty operacyjne. Tego nie wiem. Wędruję różnymi drogami, w różnych sytuacjach, w różnych warunkach pogodowych. Zaglądam tam, gdzie raczej nie powinienem się pojawiać. Mówię o jakichś pustostanach, schronach, zapadłych fabrykach. Dorzucę do tego to, że często idę wzdłuż ruchliwych dróg. Muszę liczyć się z tym, że któregoś razu zostanę potrącony, uderzony. Już raz zostałem zahaczony lusterkiem. No i w takim przypadku bez ubezpieczenia warto mieć fundusz, z którego mógłbym korzystać. Także mniej więcej tak wyglądają moje mm, wydatki. Dużo więcej dowiecie się po zakończeniu projektu. Przedstawię Wam również drobiazgową rozpiskę. Chcę być transparentny w tym, co robię. Wszystkie fundusze, jakie udało mi się do tej pory zgromadzić, środki pieniężne, traktuję jako integralną i nierozerwalną część z tym projektem i bez względu na to, ile uda mi się odłożyć na koncie, nie chcę dla siebie z tych pieniędzy kompletnie nic.
Być może się powtarzam, ale chciałbym, żeby to porządnie wybrzmiało. Zastanawiałem się nad tym, jak mógłbym się odwdzięczyć, bo to, że zaciągnąłem u was najtrudniejszy do spłacenia dług, a jest nim dług wdzięczności, jest oczywiste. Sam daleko bym nie uszedł. Musiałbym w końcu coś zjeść przede wszystkim. Musiałbym w końcu gdzieś się zatrzymać, gdzieś, gdzie mógłbym podładować baterię. Musiałbym w przypadku, gdy któryś ze sprzętów by się rozkraczył, musiałbym go wymienić, coś, kupić coś nowego, ewentualnie oddać do specjalisty, który by to naprawił. Musiałbym to, musiałbym tamto. A bez stałego źródła dochodu to ja nawet nie wiem, czy kupiłbym jedną parę butów. Każdą otrzymaną złotówkę, każdy podarowany grosz traktuję jako inwestycję nie w siebie prywatnie, a w, w skrzata, czyli postać wykierowaną na potrzeby tego kanału i w to, czym aktualnie się zajmuję. Tak do tego podchodzę, tak to traktuję i, i to się nie zmieni. Także maszerując przez Polskę, przechodząc obok, nie wiem, cukierni, patrząc na ociekające smakowitością ciasta, bułki słodkie, rogale, przechodząc obok pizzerii, kebabowni, obok restauracji, z której wydobywają się fantastyczne, smakowite zapachy, jedyne, na co mogę sobie pozwolić, to po prostu przejść obok tego, no nieobojętnie. Tylko w sytuacji podbramkowej decyduję się na wejście do środka. A i tak kupuję najtańsze produkty w jak najmniejszej ilości. Dzięki takiemu, no nie wiem, ekstremalnemu podejściu przez te cztery i pół roku, pomijając wcześniejsze wydatki, na czysto udało mi się zaoszczędzić ponad piętnaście tysięcy złotych. Nie mam problemu z tym, aby opowiedzieć o stanie mojego konta. Konta, na którym i tak wciąż mam mm, odłożoną całkiem przyzwoitą kwotę, która powinna wystarczyć na pokrycie rachunków za telefon i internet. Powinna wystarczyć na wymianę butów i innych elementów ekwipunku, który albo się zużyje, albo zostanie uszkodzony, albo zostanie skradziony.
Czy coś jeszcze i na coś jeszcze? Rachunki, ekwipunek na tu i teraz. No i właśnie, być może na jakieś nieprzewidziane zabiegi. Oby nie, oby nie. Skoro wy, widzowie oraz osoby, które spotykam na swojej trasie, z mojego punktu widzenia jesteście współautorami najambitniejszego projektu podróżniczego w Polsce i być może jednego z największych na świecie, przynajmniej do tego dążę, żeby tak było, to skoro nadarza się okazja, żeby się odwdzięczyć w jakikolwiek sposób, to wykorzystałem tą sposobność i pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku dokonałem dwa przelewy. Na stronie siepomaga kropka p l jakiś czas temu zorganizowano zbiórkę dla powodzian. Zbiórkę, której organizatorem jest Fundacja Siepomaga. Wszystkie odpowiednie linki znajdziecie w opisie pod filmem, zarówno do aukcji, jak i do przelewów, jakie dokonałem. Dorzucę coś jeszcze. Materiał z kanału Zero, film, na którym pojawił się jeden ze strażaków Państwowej Straży Pożarnej. Warto go przesłuchać, ponieważ to, co usłyszycie, może co niektórym otworzyć oczy na to, jak najwłaściwiej i najpraktyczniej wspomóc osoby w potrzebie. Czego tak naprawdę potrzebują? Najlepiej postawić się w ich sytuacji i wówczas taka odpowiedź staje się w zasadzie oczywista. O ile na początku, gdy się wszystko traci, potrzebne jest wszystko, o tyle później najbardziej pożądana jest po prostu żywa gotówka. Powodzianie doskonale wiedzą, czego potrzebują na tu i teraz. Czy musi to być kolejna zgrzewka wody, kolejny koc, kolejna kurtka, czy może żywa gotówka, którą spożytkują najwłaściwiej i najbardziej odpowiednio do sytuacji, w jakiej się znaleźli. Może na tą chwilę będą potrzebowali opłacić rachunki za prąd, który co niektórzy zużywają w ilości hurtowej, osuszając ściany. Może okazać się, że tu i teraz będą potrzebne środki na, na zakup nowych drzwi do mieszkania. I jak to wtedy odnieść do dwudziestu litrów wody stojących w kącie? Rozumiecie, czujecie, o co chodzi. Wiem, rozumiem, że przelanie pieniędzy na konto nie daje tak wielkiej satysfakcji, jak wejście do sklepu, chwycenie za, za, za nie wiem, jakieś produkty spożywcze i nie tylko chemiczne.
Jest inaczej. Zgadza się. Jest przyjemniej dla tego, który stara się komuś pomóc. Czuje, że komuś pomaga. Ma te produkty w dłoni, a nie siedzi przed ekranem monitora, wykonując kilka ruchów myszką i przelewając ileś tam pieniędzy. Stwierdziłem, że nie będę niczego kupował, bo to tylko generuje też niepotrzebne koszta, transport, tego typu rzeczy. Podjąłem decyzję o e, uszczupleniu swoich oszczędności w kwocie dziesięć tysięcy złotych. Pierwszy w Wigilię Bożego Narodzenia, dwudziestego czwartego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i drugi dwudziestego piątego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli w Boże Narodzenie. Nie chciałem wraz z całą masą ludzi już na samym początku organizowania tego typu zbiórek rzucić się z pomocą. Wiedziałem, że ta fala na samym początku będzie największa, a później będzie stopniowo topniała, topniała, no i ta pomoc będzie coraz mniejsza. Zresztą to jest naturalny proces, dotyczy to niemal wszystkiego i tak po prostu jest. Przeczekałem ten czas, a jako że wasze darowizny są prezentami, tak i ja chciałem się odwdzięczyć, przekazując te prezenty dalej. Ja nie potrzebuję takiej ilości pieniędzy. One po prostu wegetowały na koncie. Traciły na wartości. A tak być może jednej rodzinie albo kilku obcym sobie osobom byłem w stanie pomóc. Nie wiem, co mógłbym jeszcze powiedzieć w tym temacie. Chyba nic więcej. Postanowiłem nagrać ten film, ponieważ e, wydanie dziesięć tysięcy złotych jest czymś, z czego należałoby się wytłumaczyć. Skoro takie informacje umieściłem w tabeli końcowej i umieszczam wszelkie inne wydatki, zakupy sprzętu, opłaty abonamentowe i tak dalej, to i w tym przypadku nie powinno być żadnego odstępstwa. A że jednorazowo przelałem trochę więcej niż zwykle, nie robię tego pod publiczkę, żeby ktoś mi tego nie zarzucił, że o ludzie, to sobie teraz będzie budował jakieś zasięgi. Nie, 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 nic z tych rzeczy. Po pierwsze, chciałbym, żeby pozostało tak jak jest. Nie zależy mi na większej oglądalności. Nie zależy mi nawet na tym, aby być chwalonym. Nie zrobiłem niczego nadzwyczajnego. Traktuję to jako pierwszą symboliczną ratę spłacania długu wdzięczności. Akurat pieniądze to najprostszy i z punktu widzenia tej drugiej strony najpraktyczniejszy sposób.
Ale dla mnie yy, wiem, że stać mnie na więcej, na coś lepszego. No ale nie wiem, czy będę miał okazję, żeby się móc wykazać. Yy. Nie potrzebuję pochwał, nie potrzebuję gratulacji, jest mi to do niczego niepotrzebne. Jak już koniecznie chcesz skomentować ten film, to wiesz co, napisz mi, co wczoraj miałeś na obiad. No. I to mi wystarczy. Poczytam sobie, co żeście wczoraj jedli. <laughs> Będę dokarmiał skarbonkę <laughs> waszymi darowiznami i zobaczymy, jak bardzo na, napęcznieje tego ostatniego dnia. Ile się tam tego uzbiera. Odbudujcie swoje piękne miasta, rynki, kamienice, place, parki, chodniki, skwerki. Odbudujcie się psychicznie i mentalnie. Staniecie na nogi. Głowa do góry. Głowa do góry. Cześć.